Uczyć psa łapania dysku w powietrzu. Więc myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe dla każdej osoby, która marzy o tym, żeby mieć psa i może za rok wystartować w zawodach obok. Chcemy z psem aktywnie się bawić, czy to rzucać piłkę, czy rzucać dyski, czy trenować jakieś psie sporty. Ważne jest, żeby zacząć od
Cześć kochani, witam was serdecznie kolejnego dnia, jest teraz weekend, jest sobota i mieliśmy być we Wojtyszkach, natomiast no plany nam się zmieniły z kilku względów, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Ja już mam mm, termin ustalony, kiedy jadę, jadę trzeciego czerwca, potem dwudziestego czwartego czerwca, także nie zapomniałam oczywiście o pieskach, już strasznie za nimi tęsknię, ale, ale jest to również weekend z pieskami, bo dowiedziałam się, że jest kejtrówka. Co prawda jest co roku, tylko chyba zawsze jest w innym terminie, tak mi się coś kojarzy, zawsze w maju, ale, ale nie do końca zawsze w te same weekendy. No i przyjechaliśmy do parku Cytadela i tutaj właśnie odbywają się pokazów psów ratowniczych, policyjnych, frisbee, nauka frisbee, posłuszeństwa i tak dalej, i tak dalej. Jest tego bardzo dużo. Oczywiście są różne fundacje, przyjechało też schronisko z Poznania, też można zaadoptować psiaka, wypełnić formularze i tak dalej. Więc byliśmy z naszym Kejtrem. Dla niego to powiem wam, że było za dużo tych zapachów wszystkiego, bo tak szalał i stwierdziliśmy, że już jest na tyle dzisiaj przebodźcowany, że no wracamy, bo to znaczy nie, nie do końca wracamy. Teraz zatrzymaliśmy się w Biedronce, wpadamy, bo tutaj blisko mam rodziców, wpadamy do rodziców, coś sobie wypić, chwilę pogadać. I myślę, że jeszcze wrócimy na Cytadelę, bo nie zdążyliśmy niestety zobaczyć pokazu tych psów policyjnych i pokazów psów przewodników, a chciałabym zobaczyć, więc możliwe, że wrócimy.
A też Luczymu chciało się pić, ja oczywiście zapomniałam butelki. No i stwierdziłam, że zrobimy sobie krótką przerwę. Akurat podjedziemy do rodziców, załatwimy to, co mamy do załatwienia. I pokaz tych psiaków jest o szesnastej, a jest teraz czternasta, mamy dwie godzinki, to jest bardzo bliziutko, więc myślę, że może jeszcze wrócimy. E, I plan na dzisiaj jest taki, pogoda się w ogóle bardzo rozpogodziła. E, słoneczko wyszło, wcześniej nie było akurat jak byliśmy tam, teraz dopiero tak wyszło i wręcz zrobiło mi się gorąco w tej kurtce. No ale fajnie, fajnie, że ten weekend jest ładny. Tak jak wam mówiłam, jedziemy do rodziców, może jeszcze wrócimy na tą kejtrówkę, a potem już wieczór w domku. No na balkon raczej chyba jeszcze są za chłodne wieczory, a szkoda, bo już bym chętnie sobie wieczorkiem tak posiedziała, zapaliła świeczkę, no ale raczej te wieczory w maju są jak jesienne wieczory, niestety. Temperatury nas nie rozpieszczają. I to by było na tyle. Na razie się tylko chciałam z wami przywitać. Jesteśmy właśnie u rodziców, siedzimy sobie na ogródku, wypiliśmy kawkę, herbatkę, stały zestaw. Tutaj psiaki sobie biegają po ogródku, Luci leży na trawniku, a my trochę sobie poględzimy i jedziemy dalej. Może właśnie pojedziemy jeszcze na tą kejtrówkę, chociaż powiem wam, że już trochę się rozleniwiłam i nie wiem, czy mi się chce jeszcze wracać. Mm, nie ma takiego tłumu ludzi, ale trzeba znowu kawałeczek iść. Eee, I nie wiem właśnie, czy chce mi się jechać. Teraz fajnie wyszło słońce, jak widzicie. Mm, I brakuje mi tego, żeby sobie tak o, na tym słoneczku trochę posiedzieć i się trochę wygrzać po tej zimie i długiej jesieni. Więc nie wiem, zobaczymy. Chyba już podejdę do tego dnia tak na luzie, żeby sobie po prostu odpocząć. A na jutro też mamy plany wyjazdowe, wycieczkowo, bo ma być jeszcze ładniejsza pogoda e, niż dzisiaj. Mam nadzieję, że u Was też jest tak ładnie, że w końcu wyszło słońce na weekend, bo z reguły na, na weekend się to słońce chowało e, i pojawiało się oczywiście w poniedziałek. Więc mam nadzieję, że też skorzystacie ze słoneczka trochę w weekend i spędzicie sobie jakoś miło czas.
One, two, three, oh hi. Nice to meet you here online. Oh no. Three other guys on hold.
What's your favorite scene? Is it with Megan Fox or Charlie Chaplin? Oh well, another guy, no style. Push me, baby, let's go to the edge. See what Mother Nature brought us today. Yeah, yeah. I like it through your lens. I'll take my time with every text you send. Emotionally, I still need a break. Oh well, it's just a one night stand. One, two, three, oh hi. It's nice to meet you here online. Oh no, five other guys on hold. Then you ask me for my I G. Send a little fire saying, know what I mean? No, I do. Yeah. But not with you. No. I said, but I never do. Spend my time alone with you. You and I got lots to lose, but I'm not in love with you. One, two, three, oh hi. Nice to meet you here online. No, no. Eight other guys on hold. Yeah. Four, five, six, white right. Oh man, now that was supposed to be less. Oh no. One hundred guys on hold. Push me, baby, let's go to the edge. See what Mother Nature brought us today. Yeah, yeah. I like it through your lens. Like it, like it, like it. I take my time with every text you send. Emotionally, I still need a break. Oh well.
No dzień dobry kochani, witam się już z wami kolejnego dnia. Dzisiaj mamy już wtorek, ostatni raz nagrywałam w sobotę, zakończyłam film chyba na pizzy, ale w niedzielę nie nagrywałam, bo nie było czasu i też bolał mnie brzuch. Jakiś miałam taki chyba gorszy dzień, pogoda była super i byliśmy na takim małym pikniku nad jeziorkiem z Lucim, ale właśnie nie siedzieliśmy za długo ze względu na czas i ze względu też na to, że trochę bolał mnie ten brzuch. Także w niedzielę już coś z tym kokiem jakoś tak brzydko mi się ułożył. E, dlatego w niedzielę nic nie nagrałam. Wczoraj był poniedziałek, nic ciekawego się nie działo. A nie nagrywam na siłę, byleby nagrać, także e, w poniedziałek też nic nie nagrywałam. No a dzisiaj właśnie Mam taki w sumie fajny dzień, bo musiałam wstać wcześniej, to akurat nie fajne, bo ja nie lubię wcześniej wstawać, ale mam w sumie cały dzień wolny, bo jest godzina dziewiąta trzydzieści. Jadę teraz na małe zakupy, ale naprawdę małe. Byłam już w pracy, jest dziewiąta trzydzieści, także fajny dzień się zapowiada, chociaż podobno ma padać, ale ja wierzę w to, że nie będzie, a bynajmniej nie tutaj. I zobaczymy, bo miałam plan, żeby jechać na rower, ale na pewno najpierw muszę zjeść śniadanie. Chcę właśnie sobie kupić świeże pieczywo i zrobić z takimi świeżymi, świeżymi bułeczkami coś na śniadanie. I może pojadę na ten rower, ale właśnie zobaczę, czy pogoda się nie zmieni. Na razie świeci słońce i na razie jest bardzo przyjemnie na dworze, rzeźko, bo w sumie jest dziewiąta trzydzieści, czyli tak naprawdę jeszcze temperatury nie osiągnęły swoich najwyższych pułapów, więc zobaczymy. Na ten moment plan jest taki, żeby zrobić małe zakupy, potem wrócić, zjeść śniadanko, no i będę myślała, co dalej. Teraz mam w sumie fajny tydzień, bo ja Wam kiedyś mówiłam, że pracuję w szkole, a są teraz egzaminy. Może akurat jak mam jakichś widzów z ósmych klas, jeżeli tak, to życzę Wam powodzenia. To już na szczęście za mną. Ja się bardzo cieszę, bo nie lubię wszelkiego rodzaju egzaminów, mnie to stresuje, więc cieszę się, że to już jest za mną, ale Wam życzę powodzenia, połamania długopisów i co? Aha, dobra, bo znowu się zakręciłam, bo znowu za dużo gadam. Ja ten tydzień mam całkiem fajny, bo chodzę w sumie na rano do pracy i dosłownie na dwie i pół godziny, jeden dyżur mam chyba trzy godziny, więc ten tydzień minie mi fajnie, tylko piątek będzie takim normalnym dniem pracy, a te trzy najbliższe dni są takie, że praktycznie będę miała całe dnie prawie że wolne.
Więc sobie na pewno planuję rowery. E, planuję podjechać też do siostry, prawdopodobnie no albo w środę, albo w czwartek, to jeszcze zobaczymy. A co przyniesie dzisiejszy dzień, to już się okaże w trakcie. Generalnie świeci słońce, ale chmury są. E, a ja chciałam rower sobie zrobić jak najwcześniej od rana, dopóki nie ma dużo ludzi, bo też nie lubię jeździć w takim tłumie, a wiadomo, że jak jest ładna pogoda i jest po południu, ludzie są po pracy, to dużo ludzi sobie korzysta. No i oczywiście nie ma się co dziwić, bardzo dobrze, że się jeszcze ludzie ruszają. Ja jestem jak najbardziej za, ale osobiście ja wolę w tłumach nie jeździć i jeżeli mi się uda, to planuję jechać wcześniej. Jeszcze muszę sobie umyć samochód, ale stwierdziłam, że wstrzymam się trochę i tak samo myślałam o myciu okien. I dzisiaj generalnie pogoda na mycie okien byłaby dobra, bo też nie świeci takie mocne słońce. Ale wiecie co, stwierdziłam, że się jeszcze wstrzymam, dlatego że teraz pyli sosna. Sprawdzałam, dlatego wiem. Nigdy nie wiedziałam, co tak pyli mocno na żółto w maju, a się okazuje, że to jest sosna, bo sprawdziłam ostatnio. I powiem wam, że ostatnio sprzątałam balkon, a cały balkon jest już w tym żółtym pyle. Samochód tak samo wygląda i okna tak samo, dlatego stwierdziłam, że jeszcze się wstrzymam, bo sosna przestaje pylić w połowie czerwca, z tego co przeczytałam. E, także do tego czasu jeszcze się wstrzymam z myciem samochodu i z myciem okien, bo po prostu szkoda mojej pracy, jeżeli za tydzień będzie dokładnie to samo, a bardzo nie lubię myć okien. Dwa tygodnie, dwa czy może trzy tygodnie jeszcze wytrzymam. Tyle czasu oglądam te brudne okna, że trzy tygodnie już za dużo tu nie zmienią. E, Okej, ja dojechałam, więc nie marnujemy czasu. E, idziemy sobie robić teraz śniadanko. Jeżeli wy też teraz robicie śniadanko albo oglądacie mnie właśnie do jedzenia, to ja wam życzę oczywiście smacznego. A tak, kochani, prezentuje się już moje śniadanie. Idę teraz zjeść, może pójdę sobie na balkon i przemyślę, co robię dalej, żeby tego dnia nie zmarnować. A na śniadanie jem sobie tą bułeczkę, chyba bawarską, bodajże tak się chyba nazywa, z szynką, z sałatą, z pomidorem, z rzodkiewką i posmarowana humusem. Więc tak oto się prezentuje. Wy wiecie, że ja takie rzeczy lubię, lubię pieczywo i lubię właśnie sobie je dodatkowo zgrillować zawsze na tej patelni.
Powiem wam, że zjadłam śniadanie, powyciągam ze zmywarki i dopadła mnie jakaś niemoc. Ale to taka niemoc, że nie chce mi się naprawdę nic robić i widzę, jak ten czas leci, mija mi. Ucieka przed tym telefonem. Stwierdziłam, że muszę się ruszyć z miejsca, ale naprawdę no czuję się śpiąca. Po prostu chce mi się spać. A chętniej bym się położyła, ale nie lubię spać w dzień, a zresztą też y, ciężko mi się śpi w dzień. Jakoś tak zawsze nie umiem zasnąć, mimo to, że czuję, że jestem zmęczona. Także znowu kolejny raz upewniam się w, y, w tym, tym, że wstawanie o czwartej czterdzieści pięć dla mnie to jest mordęga. I naprawdę niby cały dzień wolny, a jednak czuję się mega, mega śpiąca. Masakra. A tak swoją drogą, a tak swoją drogą wszędzie teraz e, słyszę tutaj, bo siedzę chwilowo na balkonie, mm, cały czas słyszę właśnie, jak młodzież wraca z egzaminów i <laughs> opowiadają przez telefon, co było, czy było trudne i tak dalej. I tak sobie właśnie pomyślałam, że minęło już tyle lat, dwanaście lat, dwanaście, nawet trzynaście lat. Więc Boże, to jest straszne, a ja się, powiem wam, że ja się cały czas czuję, jakbym była taka młoda, jak właśnie wtedy. I słuchając tej młodzieży, to poczułam się staro. Naprawdę staro. I chyba chciałabym się cofnąć do tego. No, ale czas szybko leci. Człowiekowi się aż wierzyć nie chce, że tak te lata zleciały, a przecież jeszcze samemu czytało się te streszczenia lektur szkolnych i, i kuło się tą matematykę. Ja niestety załapałam się na matmę. Angielski to akurat był luzik dla mnie, ale ta matematyka, jak sobie przypomnę, ile siedziałam z mamą nad tym, ile łez wylanych było nad tymi książkami z matematyki, nad tymi zadaniami, ile korepetycji. Nie, akurat do matematyki nie chciałabym wracać. No i co? Teraz mam jakiś zjazd energii, więc chyba muszę naprawdę wstać i się jakoś zebrać, bo zleci mi cały dzień. Tak się cieszyłam, że mam wolny dzień, a okaże się, że nic nie zrobię. Więc chyba trzeba się jakoś zebrać. Mm.
I muszę kilka rzeczy takich domowych ogarnąć, pierdół. A my chyba widzimy się jeszcze wieczorem, bo planuję sobie poćwiczyć i może zrobimy jakąś wieczorną rutynkę. Może dzisiaj mi się przyda taki fajny, spokojny wieczór dla siebie. Więc widzimy się prawdopodobnie wieczorkiem.